Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam tylko wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj taki odcinek trochę nawiązujący do nagranego kiedyś tam odcinka, aczkolwiek nie do końca. Mianowicie chciałbym coś opowiedzieć o sprawdzaniu numeru VIN. Jak sprawdzić taki VIN wstępnie, za darmo. Jak go rozczytać, powiedzmy później. Co można z takiego darmowego sprawdzenia VIN-u odczytać. Także zaczynajmy. Nie jest do końca prawdą też, że wszystkie dekodery VIN, nawet te płatne powiedzmy, czy jakieś raporty, zawsze nam pokazują całą prawdę o samochodzie. Często jest tak, że szkody na przykład w raportach takich płatnych albo są nieodnotowane, albo są na przykład odnotowane, a faktycznie ten samochód miał całkiem inne szkody. Zdarza się to dosyć często. Jak sprawdzić VIN za darmo? Najprostszą taką metodą sprawdzenia VIN-u, sprawdzająca się we wszystkich praktycznie samochodach, czy to krajowych, sprowadzanych, czy to najlepiej się sprawdza oczywiście przy samochodach sprowadzanych ze Stanów, z Kanady, jest wpisanie VIN-u po prostu w wyszukiwarce i zaznaczenie odpowiednich opcji. Nie tylko szukanie tekstowego, ale także w grafice, w filmach. Tutaj dotrzymamy wyniki najczęściej, jeżeli samochód miał gdzieś ogłoszenia, był gdzieś na jakichś aukcjach, to często zdarza się tak, że są zdjęcia z aukcji w grafice, w Google, w wyszukiwarce. To jest najprostsza metoda, podstawowa taka rozszyfrowania za darmo, powiedzmy, czy historii, czy zobaczenia, jak ten samochód wyglądał gdzieś tam na aukcjach, czy sprawdzenia VIN-u. Nie zawsze się ona sprawdza, to wiadomo, że to nie jest tak, że wszystkie samochody zobaczymy. Jeżeli samochód nie był nigdzie na aukcjach oferowany, nie jest sprowadzany, nie było gdzieś go tam w ogłoszeniach w międzyczasie. Często się zdarza, że wychodzą nawet wpisy z forów. Bardzo często się zdarza, jeżeli ktoś taki samochód już gdzieś sprawdzał, wpisał VIN, to wtedy wyszukiwarka nam poda odpowiedni temat. Ja ostatnio nawet tak miałem, że kilka samochodów było tak sprawdzanych wstępnie i często jest właśnie na forach. Odnalazł temat czy wpis jakiejś osoby, która już takie auto który już taki samochód, powiedzmy, oglądała, czy była na miejscu i czy sprawdzała historię, także często możemy za darmo się dowiedzieć o danym samochodzie. Kolejną taką metodą są dekodery VIN. Tutaj najczęściej te płatne, tych dekoderów jest całe mnóstwo. Czy to historia uszkodzeń, możemy sprawdzić od razu. Darmowa wersja takiego dekodera, ja tu nie chcę reklamować żadnego dekodera, bo nikt mi nie płaci za reklamę i nie ma potrzeby reklamowania, bo każdy, kto wpisze dekoder VIN, czy tam płatny powiedzmy, czy ten, to znajdzie, odnajdzie sobie odpowiednio. W darmowych wersjach tych dekoderów możemy sprawdzić VIN. Często dwa bodajże dekodery udostępniają od razu dane, czy auto miało jakieś szkody. Oczywiście nie będzie to sprawdzenie takie dokładne, że nam poda, w jakiej cenie te szkody były, czy jaki był koszt naprawy, tylko nam poda na przykład historia wypadków, incydentów, szkód, czy po prostu wyjdzie nam komunikat, że samochód ma w bazie szkody i możemy wykupić sobie taki raport i sprawdzić. To jest taka kolejna darmowa, oczywiście darmowa, w sensie, że wstępne sprawdzenie VIN darmowe. Jeżeli chcemy się coś więcej dowiedzieć o samochodzie, no to oczywiście, czy historii szkód, no to jeżeli ma te szkody odnotowane, to oczywiście musimy wykupić płatny, tak naprawdę płatny raport, który jest przysyłany nam na maila najczęściej, czy gdzieś tam odczytywany po podaniu hasła, powiedzmy, i loginu do konta. Kolejną taką metodą jest strona rządowa, serwis Historia Pojazdu, o którym też tam kilka lat temu nagrywałem film też o tym serwisie. Tutaj możemy całkiem darmowo, mając numer VIN, datę pierwszej rejestracji, numer rejestracyjny, ale też niekoniecznie, bo mając też profil zaufany, możemy sprawdzić takie auto mając tylko VIN i wpisując tam jakieś dane, powiedzmy z zagranicznych, numery rejestracyjne. Też pozwoli nam to odczytać historię samochodu, wstępną szkód. Także ten serwis się cały czas rozwija, czy możemy odczytać, mając te wszystkie dane, jak auto jest zarejestrowane, historię przeglądów, historię przebiegów, kontroli drogowych, przy których także jest licznik spisywany.
Także to wszystko i co ważne jest, dostęp do tej strony jest też praktycznie bez ograniczenia. Ta strona cały czas działa i na pewno będzie działać, co w przypadku powiedzmy komercyjnych stron czy dekoderów VIN nie zawsze jest takie oczywiste, bo często te dekodery VIN się zmieniają, część firm plajtuje, no otwierają się następne dekodery, powiedzmy strony, które dekodują te WINy, także te strony jest bardzo duża rotacja tych stron. Także to już jest trzecia metoda, powiedzmy, na darmowe sprawdzenie VIN-u. Jeszcze jakiś czas temu była dostępna kolejna metoda sprawdzenia VIN-u, czy historii samochodu po numerze VIN, aczkolwiek teraz jest to już praktycznie niemożliwe albo znacząco ograniczone. Mianowicie dzwoniąc do serwisu autoryzowanego, czy odwiedzając osobiście po podaniu VIN, mogliśmy dostać informację o historii serwisowej samochodu, czasami także jego szkodach, jeżeli były zarejestrowane. Teraz jest to ze względu na ustawę RODO, nawet za granicą, w Niemczech, w Austrii nikt nie chce nam przez mailowo czy telefonicznie, nikt nam nie poda takich danych bez właściciela na miejscu, czyli właściciel musiałby być przy tym w serwisie, zgodzić się na takie podanie historii serwisowej, także sami niestety nic nie będziemy w stanie sprawdzić. I podsumowując, najprostszą metodą oczywiście wyszukiwarka Google, grafiki, filmy, fora, przeszukanie po wpisaniu numeru VIN w wyszukiwarce. Później płatne dekodery VIN, ale z darmowym odczytem podstawowego i weryfikacji numeru VIN, czyli historii szkód. Jeżeli chcemy się więcej dowiedzieć, to oczywiście będziemy musieli wykupić raport. No i darmowa strona historia pojazdu. Tutaj za darmo całkowicie możemy się dowiedzieć, mając tylko nawet VIN przy autach sprowadzonych z historii takiego samochodu, czy auto miało szkody. Warto oczywiście przeszukać najlepiej jak się da internet, nawet wpisując jakieś cząstkowe słowa kluczowe też po różnych forach. Często jest tak, że samochód, który jest w ogłoszeniu, jest oglądany przez więcej osób wcześniej i też możemy z forów doczytać, powiedzmy, że ktoś takie auto oglądał sprzed kilku lat. Ja nawet w jednym aucie chyba wpis sprzed chyba 4 albo 5 lat był odczytany, że już ktoś odczytał wtedy, że auto miało czy to cofnięty licznik, czy jakieś szkody. Także takie są metody na darmowe sprawdzenie VIN-u. Nie jest ich dużo, aczkolwiek da się wstępnie coś zweryfikować, także na pewno się to przyda. To by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do następnego odcinka.